Sejmik Województwa Małopolskiego zagłosował wczoraj za przyjęciem i dalszym procedowaniem petycji gmin, które domagają się odłożenia w czasie wejścia w życie przepisów antysmogowych i tym samym wydłużenia możliwości palenia w kotłach pozaklasowych, czyli tak w skrócie można by powiedzieć, że Sejmik Małopolski nie zmienił uchwały antysmogowej, ale przyjął petycję umożliwiającą zmianę. Gościem Life in Kraków jest Magdalena Kozłowska, Krakowski Alarm Smogowy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Była Pani wczoraj na tej sesji, zabierała Pani głos. Co to głosowanie konkretnie oznacza? Czy to już jest ewidentne, że w kotłach pozaklasowych nadal będzie można palić i nie będzie już tej granicy dwa tysiące dwudziestego roku?
Nie jest to ewidentne, natomiast ta nagła wolta zarządu Sejmiku Wojewódzkiego jest bardzo niepokojącym sygnałem, który, który mówi, że prace nad uchwałą smogową i jakimiś zmianami w niej będą otwarte. Oczywiście to będzie teraz rola zarządu, żeby różne zmiany ewentualne proponować, a potem sejmiku, by je przyjąć bądź nie. Natomiast no, jest to sygnał niepokojący.
Mhm. A skąd się to w ogóle wzięło? Skąd, skąd wziął się ten sygnał, ten pomysł, jak to wszystko ruszyło, że dotarliśmy do tego miejsca, w którym jesteśmy?
No, procedowanych było kilka petycji, część z nich to petycje, które zostały wystosowane tak naprawdę przez lobbystów, przez stowarzyszenia producentów, czy kominków, czy kotłów, czy dystrybutorów węgla, drewna. Natomiast te, które chyba najbardziej przemówiły do, do zarządu, tak się wydaje, bo te głosy wczoraj gdzieś najbardziej rezonowały, to były właśnie te, o których Pani wspomniała, czyli petycje kilku gmin, które no, wskazywały na to, że nie są w stanie poradzić sobie ze spełnieniem wymagań uchwały antysmogowej, która no, cały czas jest w mocy, więc wchodzi w życie ten jej kolejny zapis w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli mowa tutaj o zakazie używania kotłów pozaklasowych na terenie województwa małopolskiego. I no, te kilka gmin jest obudziło się jakby za pięć dwunasta i zorientowało się, że na ich terenie jest jeszcze dość dużo tych kotłów, a wymiana nie idzie. Ale tutaj należy podkreślić, że są z kolei też inne gminy, gdzie ta wymiana idzie, więc to nie jest tak, że, że wszędzie jest źle, że mieszkańcy nie są w stanie sobie z tym poradzić i też, że nie ma programów dotacyjnych, tylko tutaj rolą gmin powinno być właśnie docieranie do, do mieszkańców i to sygnał od strony sejmiku czy zarządu powinien być taki, żeby promować właśnie te programy dotacyjne, a nie pozwalać na no właśnie wydłużanie tych terminów i być może, no nie wiem, nie rozumiem tego do końca, czy, czy to będzie oznaczało wydłużanie tych terminów w nieskończoność, tak jak ktoś nie, nie poradził sobie, no to jeszcze mu wydłużymy i potem znowu wydłużymy, tak i, i kolejny raz. No, jest to bardzo.
No tak, ale, ale chciałabym jednak troszeczkę spojrzeć na to oczami tych, którzy piece muszą wymieniać, bo jednak sytuacja się zmieniła. No nic nie jest już takie samo jak choćby przed rokiem. Koszty ogrzewania w tym sezonie będą naprawdę wysokie. No i pytanie, co ludzie mają zrobić? Czy, czy to jest w ogóle wybór między zdrowiem, czyli smogiem lub jego brakiem, a między marznięciem w zimie, bo nie ma się pieniędzy na ogrzewanie?
No jest to pewnego rodzaju demagogia, bo to nie jest tak, że uchwała antysmogowa dla województwa małopolskiego zakazuje używania węgla czy drewna. Nie, no ona znana od dwa tysiące siedemnastego roku, czyli już od pięciu lat. Szósty jakby już jest kolejny, idzie szósty, tak? Przygotowywała tutaj mieszkańców do tego, do wymiany i likwidacji tych kotłów bezklasowych, tych kopciuchów, tak? Ale w kotłach spełniających normy jak najbardziej nadal będzie można spalać paliwa takie jak węgiel czy drewno, więc jeśli ktoś nadal chce na to postawić, to może, natomiast no tutaj promowane w ramach programu Czyste Powietrze oczywiście są takie źródła niskoemisyjne jak pompy ciepła na przykład.
O, mówi Pani tylko o pompach ciepła, ale przede wszystkim promowany był do tej pory gaz i także alarm smogowy bardzo promował gaz, no zresztą w sieci krążyły różne zarzuty tych przeciwników gazu, że jesteście lobbystami, tylko gaz, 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 bo w końcu cały Kraków ogrzewa gazem. Tymczasem się okazuje, i też mój gość tutaj w rozmowie Koalicja Klimatyczna, powiedział, że gaz jest dobry owszem dla powietrza, kiedy go używamy, ale on jest bardzo zły dla klimatu. Więc promowanie gazu, zresztą teraz już o tym wiemy, bo i sama Unia Europejska zapowiedziała, że od gazu też będziemy odchodzić, ponieważ jest to paliwo kopalne. Więc jednak dopłaty już w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim były do gazu, do wymianu, do wymiany kotłów na gazowe i okej, na to można dostać pieniądze, tylko co zrobić potem, kiedy ten gaz jest w tej chwili bardzo drogi, być może będą przerwy w jego dostawie, piec piecem, a jak później używać tego, żeby nie zbankrutować?
I jeszcze były do gazu, tak, tak. Mhm. No jeśli chodzi tutaj o, o dopłaty, to nie jest tak, że one są tylko do gazu, są też właśnie, tak jak mówię, do, do odnawialnych źródeł energii, do pomp ciepła. Co do Krakowa, duża część Krakowa no, korzysta z ciepła sieci, to, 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 to też o tym trzeba pamiętać i to też uchwała antysmogowa dla Krakowa jakby to reguluje, że, że tam, gdzie to ciepło z sieci dociera, to tam powinno być ono używane, więc tutaj też nie jesteśmy przeciwnikami spalania węgla w, w elektrociepłowniach. Więc, więc to też jakby te elektrofiltry, które są i, i kontrolują to spalanie w elektrociepłowniach, jeśli chodzi o jakość powietrza, no to tutaj to ma znaczenie. Oczywiście jeśli chodzi o zmianę klimatu, no to tutaj, tutaj już jest to inna kwestia, ale to, to pani poruszyła, jeśli chodzi o, o paliwa kopalne, no to tutaj e, oczywiście paliwami kopalnymi jest i węgiel, i gaz. E, e, natomiast no tutaj to, to mamy pewne różnice, jeśli chodzi o wpływ na zmianę klimatu i wpływ na jakość powietrza.
Mhm. No, bo zastanawiam się, cały czas patrzę jednak na to z pozycji zwykłych ludzi, którzy mają domy, którzy nie mają, nie mieszkają w Krakowie, bo to o to chodzi, chodzi o te gminy, które są w tak zwanym obwarzanku, to one mają wpływ na powietrze krakowskie. W Krakowie może być czyste, a stąd naokoło napływa smog. To jeśli ktoś, kto ma piec węglowy, widzi, że jego sąsiedzi wymienili, dostali co prawda dopłatę, ale słyszy, ile gaz kosztuje i będzie kosztował, no to pewnie dlatego ludzie się opierają i mówią, jeszcze nie teraz, jeszcze mnie nie stać.
Tak, ale tak naprawdę tutaj pani wspomniała o tych gminach Obwarzanka, one nie są tymi maruderami. Te gminy Obwarzanka to są te gminy, które, które jakby spięły się i mieszkańcy ich też są dopingowani do i w miarę ta wymiana idzie. Natomiast tutaj to, to były gminy takie jak na przykład Stryszów, czy, czy jakby gminy z środka Małopolski, które, które mają w ogóle te wymiany na poziomie zerowym i to Chodzi właśnie o likwidację kopciuchów i, i no, tutaj indywidualny odbiorca może oczywiście sobie zmienić właśnie na, na też kocioł, no, pion ekoprojektu, no, jeśli, jeśli chce. No tutaj w tym przypadku nie dostanie dotacji, tak, no ale tak, tak są programy dotacyjne napisane.
Mhm.
No.
No i poza tym cały czas upieram się przy tym, co mają zrobić ci, którzy dotacje dostali na piec, a teraz nie będzie ich stać na ogrzewanie.
Na, no tutaj to, to jest potrzeba rozwiązań systemowych, więc i tu radni sejmiku też takie głosy podnosili, że potrzebne będą też jakieś programy być może dotacyjne dla tych osób najuboższych, tak na wzór Krakowa. Wiemy, że taki właśnie program powstał w współpracy z Ośrodkiem Pomocy Społecznej. Tak jak dawniej ludzie dostawali dopłaty do węgla, no to wiemy po, po uchwale smogowej tutaj różnice w rachunkach były, były i są pokrywane, jeśli chodzi o, o te źródła energii i taki być może taki program faktycznie tutaj dla osób najuboższych też, też powinien powstać. Natomiast no, to nie znaczy, że powinniśmy się cofać w ogóle w walce z zanieczyszczeniem powietrza i odłożyć na bok wszelkie wcześniejsze postanowienia.
Mhm. A co pani wczoraj powiedziała w sejmiku?
Wczoraj wypowiadałam się w taki bardzo osobisty sposób, ponieważ no, niedawno zostałam matką stosunkowo. Mój syn ma osiem miesięcy.
Słyszymy, słyszymy.
Tak,
Mhm. <laughs>
w pokoju obok jest.
Mhm.
Mój syn ma osiem miesięcy i no nie ukrywam, że ta decyzja o, o powiększeniu rodziny też była podyktowana po części tym, że, że powietrze w Krakowie się polepszyło i to tutaj zdecydowaliśmy się założyć rodzinę. No a teraz okazuje się, że te obietnice i te zapisy, które, które wiem, wiedziałam, miałam z tyłu głowy, że, że będą wchodziły w życie, więc już nie tylko, że w Krakowie, ale też wreszcie Małopolski, co ma wpływ na sam Kraków, że one będą wchodziły w życie. Teraz dowiaduję się, że, że być może nie, więc, więc no, czuję się osobiście trochę oszukana.
No ale może tak się nie stanie, coś jednak zamierzacie robić, prawda, jako alarm smogowy, żeby nie doszło do y, przerwania tego procesu, który się już rozpoczął.
No, zamierzamy.
Mhm. Co zamierzacie?
No oczywiście tak, zamierzamy tutaj walczyć i tutaj ja wypowiadam się jako krakowianka, ale wczoraj wypowiadały się też osoby z regionu, z Małopolski, z Nowego Sącza, z z gminy Obwarzanka, osoby, które no, też właśnie czują się oszukane, mówiąc, że no jak to, bo, bo też radni sejmiku tutaj wypowiadali się jednoznacznie, że no, oczywiście ta uchwała dla Krakowa to jest nieruszalna, ona już weszła w życie, no to tutaj zmian nie będzie. Natomiast no, nie wiadomo jak, jak chodzi, co, co z uchwałą dla Małopolski. No i tutaj mieszkańcy, mieszkanki no też czują się oszukani, czy ich płuca są gorsze niż płuca krakowian?
No nie, nie są wszyscy. Oczywiście o tym już wszyscy wiemy. Ta świadomość jest już wysoka moim zdaniem po tylu latach waszej działalności, waszej walki o czyste powietrze. Teraz jest to właśnie inny problem tego kryzysu energetycznego, tych zarzutów, no tak już trochę powiem górnolotnie, że można postawić alarmowi smogowemu w tym promowaniu gazu taki zarzut jak Angeli Merkel, że postawiła na gaz i właśnie w jakiej sytuacji teraz znalazły się Niemcy. Czy zamierzacie promować coś innego poza gazem, właśnie odnawialne źródła energii, słońce, wiatr, termomodernizację, bo jednak to się taka, taka, taki komunikat z waszej strony nie przebijał się do tej pory do opinii publicznej.
To, to nie jest tak, że, że my promowaliśmy gaz, promowaliśmy te źródła energii, które są niskoemisyjne. No, oczywiście tutaj bardzo istotne znaczenie ma termomodernizacja, która jest piątym paliwem i wiadomo, że ocieplony dom w ogóle potrzebuje mniej energii, więc w związku z tym te rachunki już w dłuższej perspektywie czasowej też będą mniejsze. I tutaj na to stawiamy i na takie programy, które tę termomodernizację będą wspierały. Program Czyste Powietrze, on jest połączony z termomodernizacją, ale no, gdzieś tam w przekazie wcześniej główny nacisk był kładziony na wymianę źródła ciepła. Tutaj ważne jest, żeby pamiętać, że chodzi o wymianę źródła ciepła, ale połączoną z termomodernizacją, co potem przekłada się faktycznie na rachunki. Jeszcze tutaj a propos właśnie tych kwestii ekonomicznych chciałabym dodać, że tutaj Komisja Europejska wystosowała pismo do, do województwa, że w przypadku zmian uchwały antysmogowej te pieniądze, które są powiązane właśnie z tymi zapisami, bo one są na wspieranie tej działalności proekologicznej, że one zostaną no, cofnięte dla województwa, więc to też jest kolejne zagrożenie, które, które się wiąże z ewentualnymi zmianami w uchwale antysmogowej.
Mhm. No poza tym myślę, że trzeba powiedzieć, że przyzwyczailiśmy się do bardzo wysokich temperatur w naszych domach i mieszkaniach, a też mówi się o tym coraz częściej, że nie możemy mieć w mieszkaniach dalej grubo ponad dwadzieścia stopni, tylko trzeba się przyzwyczaić do nieco niższych temperatur. To też oszczędność.
No tak, no nie wiem, ja, ja osobiście sama mam ustawione zawsze na dziewiętnaście stopni, ale rozumiem, że, że część <laughs> osób jest przyzwyczajona właśnie do, do tego. No, to też myślę, że zdrowsze dla naszego organizmu trochę, żeby nie było tak powyżej dwudziestu stopni w mieszkaniu.
Dzisiaj przeczytałam głos płynący z O N Z-u. Gdybyśmy wcześniej i masowo zainwestowali w energię odnawialną, nie znaleźlibyśmy się ponownie na pastwę niestabilnych rynków paliw kopalnych. No, nie tylko Polak mądry po szkodzie, ale wszyscy jesteśmy mądrzy po szkodzie i rzeczywiście to, co się wydarzy w najbliższym czasie w energetyce, pokaże nam, w jakim kierunku idziemy, w jakim kierunku powinniśmy iść i najbliższa zima też nam to pokaże. Magdalena Kozłowska, Krakowski Alarm Smogowy, bardzo dziękuję.
Mhm. Dziękuję bardzo.